Hej, cześć, z tej strony Noxy i to drugi odcinek oceniania waszych kont. Mamy trzy konta zapisane na Camelot. Resztę wybierzemy z komentarzy. Muszę się postarać, żeby się tak nie rozgadywać jak ostatnio i ustawimy sobie limit czasowy 15 minut na telefonie, żeby to nie trwało tak jak wtedy 30 minut, także zupełnie nie mam pojęcia, ile kont się uda. Jeżeli chodzi o dalsze zapisy, to nie ma ich, bo nie przewiduję więcej odcinków. A zamiast tego pojawi się Noxiańska Akademia niedługo, więc będą zapisy do niej. I ja już mam pewien pomysł, jak te zapisy będą wyglądały, ale to później wam powiem. Ok, Google. Obudź mnie za 15 minut. Nie rób mi wstydu.
Już się robi, twój alarm jest ustawiony na 12:10.
Dobra, jedziemy. Pierwsze konto. Teeny Shy. Teeny Shy, okej. I to jest konto na iście, tak? Tak. Dobra. A więc kolega gra, ma golda drugiego, 23 LP, 51% win rate przy 80 grach. To może już sugerować, że trafił w lekką ścianę. Całkiem dobre KDA. I zobaczmy ostatnie gry. I chcemy oczywiście filtrować tylko gry solo, bo nic innego nas nie obchodzi. Dobra, widzę sporo gierek. Chociaż nie ma wcale dużo tego Jaxa. I na dodatek masz trochę miszmasz w rolach, bo grasz na różnych... Tak, grasz na różnych rolach. Tutaj mamy topa, mida, dżunglę. Widzę, że jest przewaga dżungli. No najlepiej by było dla ciebie, gdybyś się skupił na dwóch rolach jednak. Dżungla plus coś innego. Fajnym w ogóle pikiem do abuzowania teraz jest Renekton, który jest strasznie OP ze Spear of Shojin i całkiem dobrze działa z Conquerorem nowym. Także możesz na przykład grać dżungla plus Renekton. Generalnie Gold drugi to jeszcze nie jest poziom, na który musiałbyś się martwić czymś takim jak Team Compy albo nie wiem, Team Compy, Counterpicki, więc całkiem dobrym pomysłem jest to, żebyś siedział na przykład w dżungli na Jaxie, Xinie, Udyrze, Vi. To są postacie, które bardzo dobrze kierują same gry. I na przykład top lane ograniczyć się do dwóch pików, Renekton. Mógłbyś też grać Jaxem na topie. Także myślę, że jedną z rzeczy, którą mógłbyś zrobić, żeby zacząć wbijać wyżej ranking, to by było jednak ograniczenie swojego pulpiku. Vice Hail of Blades, w to bym nie szedł, ale może po prostu nie zmieniłeś run, chociaż wygląda na to, jakbyś zmienił. I popatrzmy na resztę rzeczy. Widzę, że dosyć dużo giniesz.
Chociaż to głównie w tych grach, kiedy przegrywasz, nie? To wtedy często tak jest. Zobaczmy tutaj, co się dzieje. O! UGG dodało nowe rzeczy. A przynajmniej ostatnio tego nie widziałem. Carry score jest. Dobra. Ty, kolego, grasz tutaj Gragasem, tak? I mamy też wynik wizji. 8 wizji to jest bardzo mało, nie? Zwłaszcza jak grasz z dyskoteką. Ja mówię na czerwony trinket dyskoteka. Powinieneś zdecydowanie więcej tej wizji poczyścić. Przydałoby się tak naprawdę, żeby gdzieś tutaj na wierzchu to było napisane. A zobaczmy, jakaś taka bezpieczniejsza postać, bo jak masz taką bezpieczniejszą postać jak Jax, która skacze dużo, to wtedy często te śmierci mogą wynikać faktycznie z braku wizji. I tutaj możliwe, że powinieneś mieć wyższy ten wynik wizji, bo 9 to jest naprawdę mało, a miałeś dosyć dobry przeciwny team. Więc szczerze mówiąc radzę ci, żebyś się zastanowił nad tym, spróbował popracować trochę nad wizją, zmniejszył swój pulpik i do tego jak grasz takimi pikami jak Udyr na przykład, jak grasz takimi pikami, w zasadzie teraz wszystko, Udyr, Xin, popatrz sobie na Counter Jungle. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy Counter Junglujesz dużo, ale są to piki bardzo dobre, które na Counter Jungle i jest to jeden z lepszych playstylów moim zdaniem aktualnie. I jedziemy dalej. Jajuszko, bo rozgadałem się, a nie mogę tyle czasu poświęcać na jedno <laughs> konto. No, ta seria... Niestety ja się rozgaduję, prawda? I przez to mało kont udaje mi się obskoczyć. A tutaj mamy prawdopodobnie kogoś, kto smurfuje. Bo to jest gold trzeci, 71% win rate, duża różnica gier. Prawdopodobnie twój normalny ranking, tak jak miałbym strzelać, to może być wyższa platyna. Tak mi to wygląda na pierwszy rzut oka. Dużo gier masterem. Typowy pick dla osób, które smurfują, bo bardzo łatwo się kieruje gierki. Yasuo też, Graves, carry jungler. Widzę, że masz sporo gierek w jungli. I zobaczmy. Urfy nas nie interesują, więc znowu filtrujemy na rankedy solo. I faktycznie tutaj masa gier masterem. Jedna gierka <laughs> 5-10, ale to nic, nie zdarza się każdemu. No same winki. Widzę, że kolego chciałeś się trochę chyba pochwalić. Jak ktoś smurfuje, to ciężko jest jakieś rady dać. Dosyć dużo giniesz we wszystkich tych grach, nie? I jakbyś chciał na przykład sobie zasmurfować wyżej, to dobrze by było, żebyś popatrzył na to, żeby jednak ograniczyć ilość tych swoich śmierci. Bo 11 to jest dużo, 21, 7, 3. Jak masz taką przewagę, może powinieneś budować przedmioty defensywne tak naprawdę na tym masterze. Na przykład zrezygnować z Botrka i zamiast Guardiana zrobić coś bardziej w tanka. Może to by ci dało więcej Może to by ci dało więcej, nie? Może byś wtedy rzadziej ginął. I tak naprawdę w ten sposób możesz ograniczyć swoją ilość śmierci i jak masz przewagę, to często tanki przedmiot na masterze nie jest wcale zły. Coś takiego, co ci da jakieś zdrowie. Co to może być? To może być na przykład Sterak, ale w połączeniu z czymś innym. Ja myślę, że takim ciekawym połączeniem jest Titanic Hydra i Sterak, nie? Oczywiście tutaj nie każdy musi się ze mną zgadzać pod tym względem, ale jak ma się dużą przewagę, to wtedy daje ci to trochę mniej damage'a, ale jesteś bardziej tanki, więc jak przeciwnicy cię mocno, mocno sfokusują, to cię nie boli. Widzę, że grasz z Lethal Tempo i zawsze budujesz ten Blood Razora na tym masterze. Ja osobiście lubię czerwonego, Warriora lubię na masterze, dlatego że i tak masz bardzo dużo tego attack speeda i 4% maksymalnego HP z pasywy daje mniej niż Warrior, bo Warrior daje ci AD, które daje ci True Damage Z i ten True Damage jest powielany i na pasywie, i przez Guinsoo. I moim zdaniem to często jest bardzo dobre. A więc możesz się jeszcze zastanowić nad tym. A tak poza tym to tak naprawdę nie mam żadnych uwag, no bo kolega widać, że smurfuje, nie? Więc ciężko byłoby mi coś tutaj poradzić, no jeszcze nie trafiłeś na ścianę. Okej, jedziemy dalej. Klonu, tylko klonu był na Westie, więc musimy tutaj zmienić. I teraz nam go znajdzie. Musimy tutaj, tak. Klonu. On miał przez 2 U? Tak. K, L, O, N, U. Zobaczymy, czy znajdzie. Okej, znalazło. A Silver 1. 43% win rate, więc zdecydowanie coś tutaj jest nie tak. Silver 1 powiedziałem, Silver 4. I tak. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Dosyć sporo grasz tych rankedów. Grasz też normale, ale są rankedy, to dobrze. I bardzo dużo śmierci. To, że grasz supportem, nie usprawiedliwia nigdy 11 śmierci, nie? Zobaczmy, jak twój AD carry w tej grze zagrał. 8. Tak naprawdę, no, mieliście tutaj ciężką linię, ale jak pikujesz Alistara, to musisz się pogodzić z tym, że jest kilka linii, które będą ciężkie. Generalnie nie jestem fanem brania Alistara na niskim elo. Wolałbym bardziej coś, co ma poke, coś, co jest bardziej uniwersalne. Nawet jak Branda tutaj wziął przeciwnik, wolałbym Karmę, wolałbym Zyrę, bo to są supporty, którymi na niskim elo możesz sam kierować grę. I osobiście bym w tym kierunku poszedł.
Alistar też jest taki, że jak się wbijesz z WQ, bardzo łatwo jest się znaleźć w złej pozycji. I każda inicjacja powinna być dosyć dobrze przemyślana. Dlatego lepiej się skupić na czymś, co nie wymaga od ciebie od razu wbijania się. Więc podoba mi się pick Morgany, który jest bardzo fajny, zresztą na supporta. Podoba mi się Thresh, bo Threshem też nie musisz od razu wbijać. Rzucasz Q, trafiłeś kogoś i masz taką chwilkę, żeby się zastanowić. Ej, ale to jest dobre? Wchodzimy czy nie wchodzimy? A Leona też jest pod tym względem w miarę okej, bo ma R-kę, którą może z daleka wyłapywać przeciwników. Chociaż w dużej mierze jest podobna jednak do Alistara. Ale mimo wszystko wydaje mi się od Alistara lepsza na niskim elo. I widzę, że w ogóle, kolego, jesteś tutaj bardzo skupiony na tych supportach. Ciekawe tylko, co się dzieje, że tych śmierci masz tak dużo. To jest interesujące. A skoro grasz tak zwykle na tym supporcie, myślę, że powinniśmy się na nim skupić. I... Oj, sorry. I co do twoich pozostałych pików, to radzę sobie tak jak zawsze wybrać jedną linię i nie ucisnąć. Lissandra z Aftershockiem to jest free elo. Jeżeli przegrywasz, musisz się zastanowić, co się robisz tą Lissandrą źle. Na tym poziomie nie powinieneś jeszcze Lissandrą z Aftershockiem nic przegrywać, bo jest to pik bardzo prosty. Zwłaszcza, że tutaj grałeś na przykład, kontrowałeś Katę, nie? Generalnie jak grasz Lissandrą z Aftershockiem, to chcesz odpuszowywać linię. Linię na Katę powinieneś w ogóle wygrać tylko odpuszowując ją. To, że jeszcze miałeś na dodatek w przeciwnej dżungli Malphite'a, który jest pikiem z bardzo małym wpływem na mida, no bo co, on wejdzie i rzuci Q? I tutaj nic cię nie powinno zabijać. Bardzo bezpieczna jest Lissandra w Katę dzięki Aftershockowi, bo rzucasz W i dostajesz od razu dodatkowe rezisty. Także coś zdecydowanie tutaj musisz robić źle. Tak naprawdę tylko odpuszowując tą linię powinieneś wygrać tą grę, bo odpuszowujesz linię, Kata ma trochę mniej farmy i ty schodzisz na przykład na bota, roamujesz, gdzie twój botlane i tak miał sporo fragów, więc powinno ci się udać chociażby schodząc i kierując inne linie. Możesz grać tą Lissandrą. Zastanów się tylko, czy... Bo bardzo dużo giniesz na bezpiecznym piku. Możliwe, że nie masz wizji, możliwe, że wchodzisz za daleko, albo nie do końca dobrze zarządzasz falą, bo odpuszowując ją, możesz odpuszować ją w ten sposób, żeby przeciwnik nie mógł z tobą tradować, nie? Zresztą Lissandra ma tak, że jej odpuszowuje i naraz może zadawać obrażenia z Q. A co do reszty pików, zobaczmy, ile kolego stawiasz wizji. 3, 3, 10. Nie najgorsza gra.
22 do 20, do 26. Całkiem nieźle. Zobaczmy na takim picku, który mocno, bardzo bardziej polega na wizji, jak na przykład Threshyk. Całkiem nie, okej, więc wizja to teoretycznie nie jest problem duży. Widzę, że też kupujesz kontrolę. Zastanów się tylko, czy dobrze ją ustawiasz w dobrych miejscach, bo często ludzie nie wchodzą. Na przykład jak grasz na bocie, postawisz po stronie na górze. Grasz na bocie na górze, czyli to są czerwoni, nie? I nie wchodzisz, żeby stawiać krzaki. Warda w krzaki. Czekajcie, ja chcę mapę. Summoners Rift. Jest taka strona, na której można. O, Rift Kit. O, dajcie mi. Okej. Załóżmy, że... No, ej, ej, ej. Okej. Załóżmy, że gracie po tej stronie i na przykład jeżeli stawiasz warda w złym miejscu, w krawędzi tych krzaków, to i tak możecie przeciwnik zgankować. Może was zgankować, jeżeli będziecie za połową linii, nie? Więc możliwe, że stawiasz wardę w złym miejscu. To jest coś, nad czym warto się zastanowić. Próbuję uzasadnić tą dużą ilość śmierci, nie? A tak poza tym to jest kwestia wyczucia i to jest coś, co ciężko jest zanalizować niestety na podstawie samych danych skąd, samych statystyk. Więc zwłaszcza, że twój AD carry, popatrz, on ma 14-1. Nie ma tutaj uzasadnienia, dlatego że zginąłeś 7 razy. Więc możliwe, że pooglądaj sobie jakieś gry z high elo, jak zachowują się na przykład na replayach, Thresze, co robią inaczej. Na przykład widzisz, co robi AD carry jakiegoś Thresha z high elo i się zastanawiasz, co ja bym zrobił w tej sytuacji, a potem patrzysz, co on by zrobił i jaka jest między tym różnica, nie? Dlaczego ty akurat chciałeś zrobić to, dlaczego gościu zrobił to i dlaczego jego decyzja jest na przykład lepsza w tej sytuacji. A tak poza tym to chyba tyle będzie. I mamy jeszcze czas nawet na pick z komentarzy z YouTube'a. Może weźmiemy Mister... Nie, no po kolei, dobra? Weźmy pierwszego, który odpisał. Będzie motywacja dla ludzi, żeby szybko odpowiadać w komentarzach, jak jakieś ogłoszenie robię. A to znowu chcemy tu. I to chyba będzie ostatnie konto, bo się dalej trochę rozgaduję. Ale kolego, ty nie masz rankedów. Znaczy jesteś unrankedem, no to sorry. Bo masz dwa rankedy, ale to są placementy. A Mr. Blues? Przeglądarka mi się ścięła. No dawaj, Mr. Blues. Let's go. Czasem tak robi, niestety. Jestem bardzo zadowolony z tej przeglądarki. Czasem zadajecie pytania, co to jest? To jest Vivaldi, tylko że niestety ścina się momentami, ale i tak mam więcej korzyści z niej niż ten.
niż problemów. Brąz czwarty, 14 gier. Mało trochę. Nasz czas dobiega końca. 15 minutek. A jeszcze zobaczymy to konto. Więc tak. Gnar nie jest najlepszym pickiem na low elo. Gnar jest pickiem dobrym wyżej, gdzie ludzie będą potrafili mechanicznie wykorzystywać i jego zasięg, i to, że może bardzo fajnie kajtować przeciwników, bo ma boomerang, który slowuje. Do tego Gnar ma ciężkie inicjacje. W zasadzie nie ma w Gnarze nic łatwego, bo ma i skillshoty, i ciężkie inicjacje, bo w formie dużego Gnara jest łatwo się wywrócić. Nie jest to pick, którego bym polecał na niskim elo, takim jak brąz czwarty. Dużo gier urfów ostatnio, ale zobaczmy sobie rankedy. No zdecydowanie, kolego, grasz na wszystkim, poza dżunglą. Mamy midy, chociaż jest jeden mid, nie? Raczej przewaga top lane'ów. Udyr na topie. Ale dlaczego 0-2 i koniec? I wygrana? Czy to jest... Ej, jak ty to <laughs> zrobiłeś? Ja teraz nie żartuję, ale dostałeś wina? Awcząc? Chyba nie powinieneś wtedy dostać wina, okej. Okay. To tego Udyra zostawimy. Yasuo. Nie rozumiem, jakim cudem Yasuo wychodzi na niższym elo, szczerze mówiąc. Bo ja nie obrażam nikogo z niskim elo. Musicie zrozumieć, że jak coś dla was działa, to okej, ale generalnie Yasuo nie jest łatwą postacią. Chociaż część osób by się nie zgodziła. W sumie teraz Yasuo jest po prostu mocny, nie? Z tym Infinity, ze zmianami itemów pod kryta. Ale jak ja widziałem jakieś Yasuo z niższego elo, to zwykle mieli problem z trafieniem Q. A jest to jednak postać, która jest od tego trochę zależna, nie? Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Chociaż jak pobudujesz 50% kryta, to autoataki też są ok. Że same wystarczają. Dobra, no tak naprawdę, kolego, powiem ci w ten sposób. A fajnie, że się skupiasz w miarę na postaciach, które pasują na topa. Ten Yasuo też pasuje. Mimo wszystko masz tutaj w każdej grze prawie inny pick. I Gnar... Jedyne kilka gier, które masz zagrane na jednej postaci, to masz gry na Gnarze, na którego raz wziąłeś Electrocuta, który jest słaby. Nie wiem, czy Fleet Footwork też jest optymalnym wyborem, czy teraz na Gnarze się nie bierze, aby Graspa, ale nie jestem pewien, bo dawno nim nie grałem.
Ale na pewno no nie jest to postać, którą bym ci polecał. Postacie dobre na low elo to jest Darius, którym popatrz, zrobiłeś 19-2-10, bardzo dobre staty. Illaoi też może być dobrą postacią na low elo. Tak naprawdę tymi dwoma postaciami grając cały czas i nie próbując innych pików, jesteś w stanie samemu kierować gierki spokojnie do platyny. Oczywiście, skoro jesteś teraz w brązie, to prawdopodobnie masz jakieś inne problemy. Może to być wizja, ale skupiając się na dwóch postaciach, możesz je wymasterować do tego stopnia, że nawet jak będziesz grał na counterpiki, to i tak będziesz wiedział, jak sobie z nimi poradzić i przede wszystkim nie będziesz się gubił w midgame i w lejcie. I Darek jest bardzo dobrą postacią w zasadzie na każdym elo. Illaoi do pewnego stopnia też, chociaż Illaoi potem na wyższym poziomie czasami ciężko jest dobrze ugrać teamfighty. Bo na niższym poziomie to ludzie w ciebie wskakują, erkujesz, wszystkich zabijasz i masz klip na YouTube'a, nie? Z pentakilla. Darek jest tutaj pod względem teamfightów bardziej uniwersalny, bo on nie muszą przeciwnicy na niego wszyscy wskoczyć. On wystarczy, że jedną osobę zabije i potem klika autoatak i znowu RK i znowu ma fragi. Ale dlaczego zbudowałeś Iceborne Gauntleta i Phantom Dancera? I dlaczego masz pistolet na Illaoi, a i tak masz 18-2-5? Okej, buildy trolujesz, mam nadzieję. Dlatego, chociaż tutaj Berki i Vlad Betek? A, okej, ja nie wiem, do jakiego stopnia trolujesz te buildy, a do jakiego stopnia chcesz grać serio. Jeżeli chcesz grać serio, i to miały być buildy serio, chociaż nie sądzę, to <clears throat> najlepsze buildy możesz patrzeć nawet bezpośrednio na UGG. Wystarczy wpisać nazwę postaci. I let's go. I mamy od razu pro buildy. I możemy zobaczyć, co Darshan zrobił na przykład. Widzisz? Zrobił Trinitę i Steraka. A tutaj... A to znowu wróciliśmy do twoich gierek. No. Ale możesz w ten sposób patrzeć buildy, jeżeli nie wiesz, co budować. Dobra, na dzisiaj to tyle. Nie chcę za bardzo się zgubić i znowu nagrać 30 minut. Przedłużeniem w pewnym sensie tej serii będzie Noxiańska Akademia, z której będzie można wyciągnąć więcej, bo jednak same statystyki pozwalają mi dawać takie dosyć powierzchowne rady. Jak będę miał replay, będę mógł w grach wiele więcej wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o zapisy, na razie myślałem o zapisach na Discordzie, żeby jakoś tutaj wykorzystać do tego Discorda, ale nie jest nic powiedziane do końca, jak to będzie zrobione jeszcze. Także dam wam znać na pewno, no bo potrzebuję, żeby ktoś się zapisał. I co? I na dzisiaj to tyle. Może info rzucę na fanpage'u, to zlajkujcie fanpage'a, link jest w opisie. I słyszymy się w kolejnych filmach. Peace.